Zostaję w zadaniu dwudziestym pierwszym, bo oczywiście ledwo skończyłem nagrywać i to zakończyłem słowami, że no nie przyszedł mi do głowy jakiś szybszy sposób na stwierdzenie tego, że pierwsze zdanie było fałszywe. No ale właśnie ledwo zatrzymałem nagrywanie, to taki sposób mi właśnie do głowy przyszedł. Więc na szybko. Gdyby ten trójkąt A B C był równoramienny, no to znaczy, że ten trzeci bok A C musiałby się równać dwanaście albo jedenaście. Załóżmy, że będzie się równał dwanaście, tak? Czyli tutaj jest dwanaście. W takim razie ten kąt przy wierzchołku A musiałby też równać się sześćdziesiąt stopni. No bo trójkąty równoramienne tak mają. Ale wtedy ten trzeci kąt też by musiał się równać sześćdziesiąt stopni, bo suma kątów w każdym trójkącie jest równa sto osiemdziesiąt. A gdyby wszystkie trzy się równały sześćdziesiąt, to trójkąt musiałby być równoboczny, no a nie może być, skoro już z założenia ma dwa boki o różnych długościach. I już. Identyczne rozumowanie, gdyby założyć, że ten e, brakujący bok ma długość jedenaście, wtedy ten drugi kąt sześćdziesiąt stopni byłby, byłby, byłby tu przy wierzchołku C, no więc sumy kątów musiałby też być przy wierzchołku A i koniec. I nie trzeba było wcale żadnego twierdzenia kosinusów tutaj wykorzystywać. Dziękuję.